piątego listopada tysiąc siedemset trzydziestego czwartego roku w Dzikowie, który obecnie jest dzielnicą Tarnobrzega, zawiązała się Konfederacja Generalna Szlachty dążącej do przywrócenia władzy królowi Stanisławowi Leszczyńskiemu. Marszałkiem generalnym wybrano starostę jasielskiego Adama Tarłę, a regimentarzem, czyli dowódcą wojsk Konfederacji, Józefa Potockiego. Po śmierci Augusta drugiego Mocnego odbyła się elekcja, na której Stanisław Leszczyński po raz drugi został wybrany królem Polski. Otrzymał prawie dwanaście tysięcy głosów. Następnie w wyniku interwencji wojsk saskich i rosyjskich przeprowadzono kolejną elekcję, po której ogłoszono królem Augusta trzeciego Sasa. Otrzymał on dziewięćset sześć głosów. Konfederaci dzikowscy dążyli do usunięcia Augusta trzeciego drogą walki zbrojnej. Do największych bitew doszło na terenie Wielkopolski. Konfederaci próbowali uderzyć na Saksonię, ale zostali rozbici. Innymi ogniskami walk prowadzonych przez Konfederację stały się Kurpie i Podole. W styczniu tysiąc siedemset trzydziestego szóstego roku Stanisław Leszczyński abdykował, co skłoniło konfederatów do zawarcia ugody z Augustem trzecim. Jedynie na Kurpiach, gdzie do Konfederacji przyłączyli się chłopi, walki trwały do tysiąc siedemset trzydziestego ósmego roku. Historycy uważają Konfederację Dzikowską za pierwszy zryw narodowy, którego celem było przywrócenie suwerenności Rzeczpospolitej.